Temat dzisiejszego filmu to nie będą ani skalary, ani barwniaki, tylko światło. Powiem Wam, że od pewnego czasu, tak blisko, nie wiem, od miesiąca, mam takie wrażenie, że tego światła jest za mało. Że tego światła jest połowę tego, co było. Do tej pory tak nie sądziłem, czy tak faktycznie jest, czy nie jest, ale od jakiegoś czasu mam już pewność. Rośliny. Rośliny mi to pokazały. Światło się świeci, jak najbardziej tu się wszystko życie toczy, rybom nic nie przeszkadza. Ale wprawne oko, jak się przyjrzy, spojrzy sobie tam do tyłu, gdzie są rośliny, które, że tak powiem, wymagają najwięcej światła. To są te ludwigie czerwone, to są te alternatery, które tutaj widzimy na pierwszym planie teraz. I widać, że no po pierwsze są strasznie słabe przyrosty, po drugie rośliny są słabo wybarwione. I to w zasadzie wszystkie trzy łodygowce, jakie tutaj mam, bo i tu jest ta rotala, która też jest zielona i też ma takie małe, okrągłe listki. Ja wam kiedyś pokazywałem, jak była ta awaria oświetlenia, jakie ona miała listki, małe, okrągłe, zielone, zamiast takich długich, wąskich i czerwonych. To samo Ludwigia miała dwa razy większe liście niż miała, a na altar już ta alternatera to już w ogóle widać po niej, że ten przyrost jest zielony, jest dużo wąski. Jak zobaczymy na samym środku ekranu, teraz jak patrzymy, widać tam takie czerwone jeszcze liście, które są dosyć długie, dużo dłuższe, co jest nienormalne dla rośliny, tak, bo przecież roślina im wyżej, tym ma dłuższe liście i coraz lepiej wybarwione. Tymczasem tutaj widzimy czerwone liście pod spodem i cały ten przyrost taki zielony to jest właśnie przyrost, który według mnie no jest już przy ograniczonym oświetleniu. Przyczyna? Nie wiem. Dzisiaj właśnie postanowiłem to zbadać. Najprawdopodobniej obstawiałbym zasilacz. Obstawiałbym zasilacz, że ten zasilacz jakieś takie gówno chińskie. Podejrzewam, że on coś tam w nim padło i daje tylko połowę tej mocy, którą powinien dawać. Bo lampa świeci, jak najbardziej wszystko działa poprawnie, tylko tak jakby z połową mocy. I dzisiaj postaram się to przebadać. Na początek zrobimy to metodą taką, że przełączymy sobie no taki watomierz mam gdzieś tutaj taki, który mierzy mi zużycie prądu. Zobaczymy, ile watów pobiera ta lampa. Powinna pobierać te 220 watów. Zobaczymy, ile pobiera. I to już mniej więcej będę wiedział, ile oświetlenia jest. A potem postaram się go podłączyć pod komputer i zobaczyć, czy na przykład nie stało się coś w programie, czyli że na przykład, nie wiem, zamiast 100% lampa nie daje mi na przykład 50% i jest to Problem w oprogramowaniu sterownika, a nie w zasilaczu. Także do dzieła, zobaczmy, jaka jest przyczyna. No i dobra, lecimy punkt pierwszy, zobaczymy, ile watów pobiera ta lampa. Ja tu podłączyłem ten taki watomierz. Lampa to jest najprawdopodobniej to. Zgadza się. Wyłączyłem, światło zgasło. Przełączymy sobie tą lampę tutaj. Ok, światło się świeci. I zobaczymy, ile watów pobiera lampa. Jak widzicie, to jest 79 W. A powinno być 220 i tyle było, bo pamiętam, że jak mierzyliśmy, ile pobiera prądu, jak zakupiłem ten miernik i robiłem badania, ile prądu pobiera akwarium, w związku z tym ile będzie kosztowało utrzymanie akwarium przez miesiąc, to badałem tą lampę i było te 220 W, a tu widzicie jest 80. Czyli moja obserwacja jest jak najbardziej słuszna. Jest za mało watów. Dobra, teraz podłączę sterownik do komputera i zobaczę, czy jest ograniczenie w programie, czy najprawdopodobniej padł zasilacz. Zasilacz znajduje się o tam z tyłu. Pamiętam, już kiedyś toczyłem wojnę o to, żeby go stamtąd wydobyć. I wiem, że nie będzie łatwo, ale całe szczęście mam drugi zasilacz zapasowy, bo pamiętacie, że kupiłem w wyniku małych nieporozumień dwa zasilacze i ten jeden sobie zostawiłem w zapasie. Oczywiście nie będę teraz pamiętał, który był od którego kupiony. No niestety. Dobra, w każdym razie najpierw zobaczymy w programie, co się dzieje, a potem zamienimy zasilacze i zobaczymy, czy będzie wszystko dobrze. Ok, jesteśmy już w programie. Oczywiście nagrywa monitor, więc trochę może być nie tak. I co tu widzimy? Światło białe. Jest ok. Ok, od razu gaśnie. Co oznacza w skrócie, że jest wszystko ok. O, zwiększyło się. Czyli w programie jest to na 100%, tak jak powinno być. Czyli program nie jest tutaj przyczyną.
Były też takie pytania, słuchajcie, jakiego programu używam. To jest program do sterownika, to jest LED Dimmer Pro, z tego co widzę z ostatniej aktualizacji V4, bo dawno chyba nie aktualizowałem. Jest to sterownik znaczy to jest program konkretnie do tego sterownika LED Dimmer Pro, jakby ktoś potrzebował. W każdym razie w programie nie widać, żeby tu cokolwiek się działo, czyli to nie jest winą program. Czyli następuje teraz kolejny etap testowania. Postaram się zamienić zasilacze. No i dobra, czas wymienić zasilacz. Mam drugi, pamiętacie, taki sam, identyczny. Ciężko stwierdzić, który jest który. No dobra, początek oczywiście trzeba odłączyć go od prądu. Najlepiej wyjąć wtyczkę. Większa pewność. Musimy go tu odkręcić, wyciągnąć. Wszystkie przewody, które są do niego przykręcone, podmienić. O, nie trzeba było dużo. Teraz będzie zabawa. Tak kiedyś zrobię porządek z tymi przewodami. Obiecuję. Kiedyś się za to wezmę. Dobra. To lecimy. No i dobra, słuchajcie, wszystko jest podłączone. Cały zasilacz podłączony. Czas włączyć prąd, zobaczymy, co się stanie. Poszło. Ok, dioda w zasilaczu się zaświeciła. Lampa. O, od razu widać różnicę. No, ale 300 W. Wow, jaki progres.
Miało być 220, a tymczasem jest 294, no i trochę spada. Ok, zobaczymy za jakiś czas, ile finalnie pokażę. Ale zobaczcie, ile jest. Widzicie? 290 W. I spada, a jeszcze nie powinno się wygaszać. A nie, delikatnie już się wygasza światło czerwone i full spectrum już się delikatnie wygasza, więc być może stąd jest taki stopniowy spadek tego napięcia, no ale 300 W. No tego się nie spodziewałem. Okej, no dobra, nieważne. Ja to sobie zaraz wszystko podłączę do środka, a teraz przeniesiemy się z powrotem do akwarium i pokażę Wam, no jak teraz wygląda akwarium przy tym świetle. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy już przed akwarium z nowym oświetleniem, znaczy z nowym oświetleniem, z wymienionym zasilaczem. Wrzucę Wam jeszcze szybko, jak wyglądało akwarium na początku. Jak mogliście zauważyć, różnica jest mega i jest no, niezwykle ewidentna, tak? To od razu widać, co się dzieje. A przy okazji wyszły sobie barwniaczki. Gdzieś tu samica, zobaczcie, wypłynęła przed chwilą i przegoniła wszystkie rybki. A tutaj, o zobaczcie, na środku ekranu wyszła sobie L600, bo to już jest taka godzina, że ona o tej godzinie lubi już wyjść i jeść. Jest u mnie 20:40. Więc zaraz powinna być pora karmienia, dlatego ona już tam gdzieś sobie wyszła. O, ale wrócimy się tutaj, jest samiec, a pod nim, zobaczcie, jest fajne statko maluchów. Nie będę robił większego zbliżenia, bo nie chcę ich przepłoszyć, ale możecie mi wierzyć na słowo, że ono tam jest. Kto dobrze patrzy, ten się przyjrzy i zobaczy. No dobra, wracamy już do akwarium. I zobaczcie, jaka jest różnica.
Po prostu mega. Mega. Naprawdę dużo jaśniej i to jest ewidentne i zauważalne. No, jeżeli tam było wtedy 80 watów, a nagle mamy 290, no to jest naprawdę potężna różnica. No i teraz nie wiem, co zrobić, czy reklamować ten zasilacz, czy co. <laughs> Bo dopiero co kupiony nowy zasilacz, ile on podziałał? 2 miesiące i już jest po nim. No i dobra, na dzisiaj słuchajcie, to tyle. Zepsuł się zasilacz, wymieniłem i zaczekamy za jakiś czas. Myślę, że za tydzień, dwa pokażę Wam, jak będzie wyglądać przyrost tej tam z tyłu alternatei, która tam się o teraz na zielono nam tak pięknie zaświeciła. Zresztą nawet jak teraz na nią patrzę, jak patrzyłem wcześniej przy tych samych ustawieniach aparatu, to widać różnicę. Za jakiś czas Wam pokażę, jak akwarium odżyło z nowym oświetleniem. A ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.